Gimnazjalne z powiatu zawierciańskiego również zawsze w maju tego typu rozgrywki robią u nas na tych boiskach. Kolega Rafał w tej chwili siedzi intensywnie nad projektem ścieżek rowerowych. Projektant jest uruchomiony. Myślę, że ten jedna z tych pierwszych źródeł finansowania, pierwsze pieniądze, które by się pokazały realnie, mamy nadzieję, że w końcu je skonsumujemy. Problem się porobił, znaczy odroczył się w wyniku czegoś takiego, że robiliśmy to wspólnie z 5 gminami. No, czasami jest to taka praca zespołowa, raz wyjdzie lepiej, raz gorzej. W tym przypadku raczej idziemy indywidualnie jako gmina. No i tutaj, jak mówię, kolega Rafał nad tym projektem siedzi. Bardzo się cieszę, że jesteśmy w tym gronie gospodarzy, czyli dyrektorów. No i chciałem też podziękować pani Izie, dlatego że to jest osoba, która w tej chwili czuwa nad tą stroną technologiczną, techniczną i wykonawczą tej hali. Wydaje mi się, że tyle. Jeżeli są pytania, pozostajemy do dyskusji.
Jeszcze jedno, panie burmistrzu, może warto by było zaznaczyć, że zarówno ten gruntowny wymiennik ciepła, jak również to, w jakim kierunku idziemy, czyli termomodernizację, to jest inwestycja, która będzie przynosiła korzyści w przyszłości. Bo poprzez gruntownik ciepła, panie burmistrzu, ile będzie dawało oszczędności?
Znaczy jest to tak niby policzone, że złotówka ma kosztować 60 groszy. I korzystamy w tej chwili, ponieważ w wyniku tej decyzji to już została zastosowana ta technologia, to jest powszechnie stosowane chociażby w sieciach Tesco.
Na ogrzewanie.
Czyli myślę, że Szkoci, którzy są właścicielami tej sieci, mają to dobrze policzone i wydaje mi się, że nie powinniśmy na tym również źle wyjść. Podjąłem taką decyzję, myślę, że jest to dobra decyzja.
To samo będzie z termomodernizacją szkół, kiedy zostaną zrobione automatycznie perspektywa, tak, będą oszczędności, kiedy termomodernizacje budynków, obiektów szkolnych zostaną zrobione, wtedy automatycznie zmniejszenie zarówno emisji spalin, prawda, jak również oszczędności na energii, co w przyszłości obniży koszty funkcjonowania szkół.
Bardzo duże straty ciepła są teraz.
To mówią nauczyciele.
Już poprzez wymianę samych okien widać, jaka jest różnica w klasach, tu gdzie są powymieniane, a tu gdzie jeszcze nie ma, stara szkoła, prawda? To jest już różnica.
Ja myślę, że następnym krokiem, jeżeli chodzi o tego typu o Obiekty, infrastrukturę sportową, czeka nas remont sali tej starej, dlatego że wydaje mi się, że też racjonalnie wykorzystamy chociażby na te zajęcia takie ogólnorozwojowe w
Dla młodszych klas
Klasy młodsze.
klasach J1, 1, 3, także no myślę, że jako miasto nie będziemy się wstydzić tej bazy.
1, 3.
Jak będziemy po tym obiekcie i po remoncie starej sali. A może z czasem jeszcze, jak będzie nam dane, też myślimy o wielofunkcyjnych boiskach na zewnątrz, także myślę, że tutaj dyrekcja będzie miała na czym pracować.
Nauczyciele. Wszyscy.
O! <laughs> Ale do was mówię jako do specjalistów.
Ale dyrekcja, my jak
<laughs> Jako do specjalistów. Także tutaj mamy właśnie ten system i klimatyzacji, i powiedzmy grzania, wentylacji zarazem. To wszystko jest tutaj już to, co widzicie. Tam wszystkie te, powiedzmy, pomieszczenia, czy sanitarne, czy inne, które wymagały też wyciągów, to wszystko już jest uzbrojone. Także w tej części mamy już korytarze wyłożone, łazienki, pokój instruktorów już są praktycznie wykafelkowane. Dodatkowo żeśmy jeszcze pomyśleli o jednej rzeczy, mianowicie mamy już podłączone nagłośnienie w tej sali. Także nie będzie sytuacji takiej, że będzie impreza jakaś, czy szkolna, czy gminna, że organizator będzie biegał z mikrofonem na podłączy.
Karol.
To będzie w tej chwili wszystko już jest, że tak powiem, powkładane w mury.
Wmontowane.
Myślę, że będzie to też dobrze zrobione, no bo robi to <laughs> dyrektor MOP, który się na pewno na tych sprawach akustycznych zna. Z wyposażenia będziemy mieli jeszcze tą tablicę wyników, ale jak mówię, to już jest wszystko znowu w specyfikacji zamówienia na wyposażenie sali. No, nie mamy na razie tak zwanej ścianki wspinaczkowej, ale niewykluczone, że na deser może nam się uda ją jeszcze dodatkowo ponad planowo zrobić. Nie dokończyłem wcześniejszej myśli, myślę, że tak. Dobrze się stało, żeśmy się zdecydowali na tę inwestycję, chociażby tutaj samo centrum się zmieni, w mojej ocenie. Myślę, że się zgodzicie, bo jak widzicie, powstaje droga, infrastruktura drogowa. Kiedyś był tutaj walący się betonowy płot. Za chwilę będzie, powiedzmy, lżejsze, bardziej nowoczesne ogrodzenie. To też, że tak powiem, da poczucie estetyki, będzie inna perspektywa, jeżeli chodzi o postrzeganie miasta, nie tylko przez kibiców, ale myślę również przez mieszkańców, jak również tych wszystkich, którzy przyjeżdżają <clears throat> z drużynami piłkarskimi, gdzie my teraz, powiedzmy, gramy tą piłkę nożną. Zachęcam, jeżeli są pytania, czy jest dyskusja, to będzie nam bardzo miło.
Ta droga tutaj dojazdowa będzie z nawierzchni bitumicznych czy kostka?
Kostka.
Kostka.
Kostka i tak samo tutaj parking. Parking też jest.
To jest ewakuacyjna tak.
To jest PWOŻ, to jest PWOŻ. Także ona nie będzie do korzystania dla mieszkańców, tylko powiedzmy, jak jeżeli będzie taka potrzeba, no to wówczas lepiej, żeby nie było, ale generalnie przy tego typu obiekcie musi być to,
Czy z przodu hali to był parkingu, prawda?
Alternatywna droga.
ponieważ to są to wejścia ewakuacyjne, jak widzicie, to co tam tu jest, to główne, z którym wchodziliśmy poprzednio, to jest główne na salę, natomiast cała dydaktyka będzie się odbywała poprzez ten łącznik, przejście między szkołą a halą.
Przewiozł.
To też kawałek potężnego obiektu powstało zupełnie niechcący.
No dla nas lepiej, bo tam są stoły ping-pongowe się rozłoży i naprawdę zajęcia rekreacyjne bez problemu.
Ja myślę, że spokojnie.
To, co teraz się na korytarzach odbywa, to tam będzie.
Także tak powiem, jesteśmy otwarci na podpowiedzi, na sugestie, na konstruktywną krytykę.
To jeszcze spytam o tą konstrukcję drewnianą, bo jak dobrze pamiętam, to w przedmiarach i w projektach chyba była stalowa.
Myślę... Nie, nie, nie.
Nie?
Nie. Od samego początku w projekcie
Drewniana była od początku?
MP projekt generalnie taki, tak.
była drewniana. Ratownica.
Zresztą te kratownice są robione, sprowadzane z Austrii, bo tam się oni w tym specjalizują. Jest to drzewo klejone, ono będzie wymagało tam co jakiś czas konserwowania, ale wydaje mi się, że daje to takie poczucie no takiego ciepła, takie cieplejsze jest powiedzmy.
Taką samą konstrukcję dzisiaj widziałem na hali w Izmirze, gdzie w siatkówki grają.
Tak, tak.
Mistrzostwa Europy. Taka sama. Znaczy no wiadomo większe, bo to było.
No, nie no, na hali Legionów z kolei jest w Kielcach także kratownicowa i powiedzmy, no nie ma typowej kratownicy.